O, Justyna już opala się.
No.
Przy okazji.
A co, uda ci się?
Nie wiem, to jakieś chińskie jest. Nie chcę wchodzić.
No widzisz, z tej strony poszło.
O.
Zawleczki jakieś są tępe.
Aj, skrzywili namiot. Zobacz, jaki krzywy.
Wyprostujemy, nie przeżywaj.
Nie, nie wyprostuję.
Tyle lat co on stoi, to jak ty chcesz, żeby on był prosty?
O.
Jeszcze parę zostało.
No bez kitu, tak krzywo to nigdy nie było chyba.
Mateusz, a tutaj? Tutaj, a czemu to tak?
Tak krzywo nie było?
To weź napchnij mama z jednej strony albo ktoś, żeby to...
Co?
Te przęsło napchnij.
Te?
No te. I tamte drugie weźcie jeszcze.
Nie, nic to nie da.
No ciekawe, kto pierwszy. Dawaj, Justyna. Szybko.
O, to ty pół godziny wcześniej.
No, oni szybko.
Pół godziny wcześniej zaczęłaś kopać.
Nie, tak, tak. Ale my
Tak.
Tak, tak.
kobiety, dawaj, dawaj.
A wieczorem będzie, to ręka boli, to nogi odbiera i co jeszcze?
I dawać lekarstwo.
No i co?
No a kto jak kto wykopał?
A?
To nie chodzi, kto linię zrobił, tylko o jakość wykopania.
U was za głęboko wykopaliście, też niedobrze.
Tak. No i co, kto wygrał? Ha?
No a tutaj czemu nie dokopane?
Że idzie oranie.
Nie, tutaj nie trzeba na razie. Tu podłożymy folię.
A folię? No folię schować.
Tu nie trzeba. Nie, nie, nie kop.
Trochę trzeba.
Nie.
Jak to ktoś mówi, zawsze trochę kłótni musi być.
No.